Witajcie widzowie, Husqvarna 440. Remont. Zapraszam Was na serię odcinków, w których będziemy naprawiać tą pilarkę. Będzie ich więcej, będą podzielone. Już Wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ moi widzowie, w większości pytań pod moimi filmami dotyczy konkretnych zadań, wykonania konkretnych jakby czynności, które wykonuję. Jeżeli zrobię długi odcinek, ciężko jest to wyodrębnić. A jeżeli będzie tytuł, który dotyczy konkretnych czynności, które wykonuję na filmie, będzie to, moi widzowie, ogólnie dla Was łatwiej, żeby konkretnie sprawdzić, co i jak robię, jak wykonuję pewne czynności, z którymi macie problem, czy też dylemat, czy chcecie po prostu podejrzeć, jak ktoś to robi, żeby było Wam łatwiej. W dzisiejszym odcinku <clears throat> zajmiemy się bardzo prostym tematem, czyli przykręcimy sobie łącznik do cylindra. Przy okazji zobaczycie, jak robię remont, ile kosztują części. Oczywiście zrobię odcinek zbiorczy na końcu, pokażę Wam Husqvarnę, pokażę Wam, jak wygląda, jak pracuje, pokażę Wam paragon, ile kosztowały części, żebyście wszystko wiedzieli. Wszystkie elementy, które zostaną użyte do naprawy tej pilarki, zapewniam Was, będą oryginalne, nawet kiedy zapomnę o tym wspomnieć na filmie. W tym momencie mam 4 śruby, którymi za chwilkę przymocujemy łącznik gaźnika do cylindra. Też to jest element oryginalny. Dlaczego decyduję się na nowy element? Moi widzowie, otóż to, że stary łącznik, bo pilarka jest około chyba 2009 rok, jak pamiętam, albo 2012, ale to już mniejsza o to, było to we wcześniejszych odcinkach, możecie obejrzeć, jest już odkształcony. Przy remoncie za pokaźną kwotę oryginalny cylinder, tudzież inne elementy, które zobaczycie dziś jeszcze w odcinku lub przyszłych. No ja nie będę teraz ryzykował, że dam stary łącznik, który już w miejscach, w których powinien utrzymać szczelność, czyli te wszystkie tutaj gumeczki dookoła są już odgniecione i odkształcone. Na to sobie no nie pozwolę, także ten element przy takich kosztach i odbudowie pilarki od podstaw niemalże obowiązkowo nowy. W zbiorniku, bo też to jest jakby jak zrobić, możecie sobie podejrzeć, jak ja to robię i jest to też jakby odcinek dokumentujący czynności, które wykonałem w tej maszynie. Będę używał kleju do gwintów, takiego, nie jest to żadna reklama, <clears throat> odcinek nie jest w żaden sposób sponsorowany. W tym momencie to, co Was może bardziej interesować, śrubki odkładamy, śrubki z odzysku, otwieramy cylinder. Cylinder nowy, tak to wygląda w takim pudełeczku. Zakupiony w salonie Husqvarna, jeszcze nie otwierałem. Jest to zestaw, nie wiem co tam jest, jakby coś to będę dzwonił do chłopaków, jak będzie mi tam czegokolwiek brakować. No i proszę bardzo, oto można powiedzieć klejnoty. Mamy cylinderek.
Tak to wygląda. Piękny, śliczny, nowisieńki. Kto to teraz produkuje? Logo Husqvarny. Numer. Kolejny numer. Rok produkcji, tak jak widać tutaj, 2019. I z tej strony to samo. Góra, średnica tłoka, kolejny numer wygrawerowany i kolejny numer. Także jest to naprawdę oznaczone. Ogólnie cylinder taki troszkę podrapany, no tak to tak troszeczkę nie wygląda pod tym względem, ale samo wykonanie kanałów precyzyjne, nie budzi żadnych wątpliwości. Łożyska do tej maszyny też będą oryginalne, zobaczymy też, ale to już chyba nie w tym odcinku, montaż tych łożysk. Jest to Husqvarna 440, jak widzicie, łożyska tak samo oryginalne, tu idą dwa różne łożyska na lewą i prawą stronę. Zaraz sobie przymierzymy te łożyska też do gniazd tutaj, czy wszystko siedzi tak jak trzeba. Łożyska wyciągnąłem z paczek. Łożysk nie idzie pomylić, ponieważ różne rozmiary na obydwie strony. Są to łożyska, jak widzicie, z takim plastikowym pierścieniem w środku, z tworzywa z jednej i z drugiej strony i nie idzie tego, mówię, pomylić, bo to przychodzi tu w ten sposób kołnierzem do zewnątrz, a to przychodzi elementem z tworzywa do wewnątrz, do wału w ten sposób. Sam jestem ciekaw, bo mówię, nie na co dzień mam możliwość porównania czegoś takiego. Zakładamy jak jest, są to elementy oryginalne, nic nie jestem w stanie poprawić tutaj, nic nie będę poprawiał. Jeżeli chodzi o prawe łożysko, one nie dochodzi do końca, kiwa się, buja się tutaj. Siedzi na tyle ciasno, że musiałem je bardzo mocno dopchnąć, żeby się zakleszczyło i w tym momencie siedzi sobie mocno, mogę wręcz unieść cylinder za nie. Zobaczcie, nie? Także siedzi zakleszczone, super, tak to powinno być. Oczywiście delikatnie, bez szarpnięć, tak, bo to nie jest jeszcze tak dociśnięte, ono będzie mocniej dociśnięte w czasie składania. Teraz to łożysko. Taka sama sytuacja. Ono jest na tyle ciasno, że ono tutaj nie dochodzi do końca. Czyli tak jak je mocno na tę chwilę wbiję, tam widać to, zostaje przestrzeń. Ja teraz postaram się je troszeczkę tak wcisnąć, ale nie za mocno, no postaram się wcisnąć i spróbuję tylko unieść cylinder. Tak, także wszystko w temacie. To są części, o, jak trzymam mocno, musiałem jeszcze przytrzymać cylinder, żeby to wyciągnąć. Także to są części oryginalne. Uważam, że jak najbardziej ok. Montaż łącznika. Nie smaruję tu żadnymi uszczelniaczami, żadnymi silikonami. Po to mam nowy łącznik, żeby to wszystko grało i pasowało. Na każdą ze śrub użyję odrobinę kleju. Dlaczego? Ze względu na to, że te pilarki, ogólnie pilarki, generują dość spore wibracje. Siła dokręcenia tutaj, jeżeli chodzi o śruby, I łącznik gaźnika. Tutaj to jest 5,5 do 6 Nm. Jest to niewielka siła. Ja tutaj mam już klucz ustawiony na 6 Nm, dlatego postarałem się użyć kleju do gwintów, ze względu na to, że by nie doszło do popuszczenia, odkręcenia się tego też elementu. Tą pilarkę muszę złożyć wzorowo. Powiem tak szczerze, lepiej jak w fabryce, z dopieszczeniem każdego detalu i każdego elementu. Także bardzo się cieszę dla tych widzów, którzy są teraz ze mną w czasie tego remontu. Mówię, trudno, mówię, będzie sporo odcinków z montażu tej pilarki. No i nie dokręcam nie za mocno. Teraz klej na kolejną śrubkę. I tak będzie wszystko etapami dla tych, którzy nie mają doświadczenia i dla tych, którzy już mają doświadczenie, a chcą wiedzieć więcej. Będą takie odcinki uniwersalne, czyli dość spora dawka wiedzy, ale również będę starał się pokazywać takie właśnie proste czynności. Zbyt dużo tego kleju. Ja mówię, to robię w ten sposób. O nie. Pach, pach. Przeniosę sobie to na drugą śrubkę. No i myślę, że już w tej pilarce tego łącznika nowego i nowego cylindra po odpowiednim ustawieniu maszyny, dotarciu, nikt nie będzie już musiał odkręcać. A jeżeli już, to za tyle lat, że ho, ho. Teraz jak widzicie, kręcę zwykłym jeszcze kluczem. Teraz, żeby już było mi łatwiej, wyposażyłem się w specjalny klucz, żeby można było kręcić sobie wszystko z odpowiednim momentem. Czyli coś takiego, długiego, żeby mieć podejście dobre i z odpowiednią siłą. Dokręcamy tak samo jak głowicę w samochodzie, asymetrycznie, parami na ukos. Klucz na pierwszy początek ustawiony na 4,5 Nm. To jest dość spory klucz. Także w tym przypadku trzeba uważać, bo on od 4,5 Nm się zaczyna. To jest długi klucz. Jaki klucz? To zapewne wiecie. Tu już pokazuje Wam się nazwa. No to 4,5 Nm jest. Teraz damy tu. No już jest.
Jest. Tak to, widzowie, wygląda z mojej perspektywy. Teraz jesteście tak, jak ja to widzę. Mniej więcej. Dobre ułożenie. 6 Nm. Pamiętajcie o tym, że jeżeli klucz Wam kliknie, to nie ciągniecie dalej, tak? Klik oznacza całkowity koniec dokręcania. Ja tu w ogóle przy takiej długości tego klucza to ja praktycznie nie czuję tej siły. To jest po prostu... Praca takim kluczem to jest po prostu relaks, a zarazem trzeba się przyzwyczaić i strach, żeby nic nie zepsuć. Ale jest naprawdę super. I tak to, moi widzowie, wygląda. Troszkę utrudnia mi pokazywanie wam tego, no ale jesteśmy tutaj razem. Łącznik zainstalowany, tak to wyszło. Klej miejscami, jak widzicie, wydostał się na zewnątrz. Zaraz go usunę. Teraz przed nami kolejne zadanie, które będziemy wykonywać w tym filmie. Jest to wymiana przewodów paliwowych. Jak tutaj widać, są dwa oryginalne, nowisieńkie przewody, łącznie z takim kitem. Zaczniemy od tego przewodu, po prostu wyrywacie go. Po wyrwaniu on tutaj jest oczywiście ułożony w specyficzny sposób. Dlaczego ja wymieniam ten przewód, to zaraz sobie zobaczycie, <clears throat> bo to jest jeszcze oryginalny przewód. Oryginalny w sensie, że oryginalny i fabryczny. On jest ułożony w taki charakterystyczny sposób tutaj. Dokładnie tak. Nie, że jest ukierunkowy w ten sposób i tym wygięciem przychodzi sobie tutaj do tyłu. Czyli jeżeli mamy go tutaj tak, to on przychodzi w ten sposób. O. Zaraz sobie to potwierdzimy i dlaczego go wymieniam, zaraz Wam to pokażę. A teraz należy wyłowić sobie. Te wszystkie czynności są takie dość, no, nie to, że skomplikowane, ale no nie jest takie wszystko to proste, że robicie sobie to wszystko tam od ręki. Jest troszeczkę tych zabiegów. Filtr jest jeszcze oryginalny, zobaczcie, jak wygląda, także nie zostawiamy takiego czegoś. Wymiana. Obowiązkowo, koniecznie przy takim remoncie. Dlaczego przewód wymieniamy? <clears throat> Zobaczcie sobie w porównaniu do oryginału, jak on jest już rozpulchniony, nie? Ile już lat minęło, jak ten przewód się już postarzał. Jeżeli chodzi o ten przewód paliwowy, jest to typowo przewód zasilający. Także ewidentnie jego wymiana. Tu też się dobrze przyjrzymy. Widać, o tutaj, nie? Taką skórkę już, że jest taki troszeczkę jakby już ma takie mikropęknięcia. Nie jest taki jednorodny, jak go dobrze naciągniemy, no to już co nieco tam się z nim dzieje.
Instalacja nowego przewodu. Sobie wkładamy go tutaj. No jest to przewód fabryczny, oryginalny, także nie będzie żadnego problemu z montażem. Dla pewności, żeby go po prostu łatwiej tutaj zaimplementować, możemy sobie ten element posmarować chociażby olejem silikonowym lub olejem do silników dwusuwowych. Ja użyłem smaru silikonowego, ten przewód już wyciągnę, to będzie prosta instalacja. Teraz, żebyście zobaczyli to wyraźniej. O. Także ma tutaj to wycięcie w tym miejscu tutaj i to wycięcie musi trafić tutaj. I to wszystko. Widzicie, udało mi go się wcisnąć zupełnie palcami, tylko tyle, że go tutaj trzymałem i go tutaj trochę ciągnąłem, oczywiście nie za mocno, a to go widzicie palcem wciskałem. No i udało się go wcisnąć, ale naprawdę warto go posmarować. Ładnie jest posadowiony. Przy okazji tutaj, jeżeli go już mamy na wierzchu, nie wpuszczajcie go do zbiornika. Warto sobie go tutaj zblokować. Ja to robię w ten sposób. Także ładnie pęsetka za nas trzymała tutaj to. I sobie wciskamy nowy filtr paliwa, by mieć pewność, by maszynie go jej nie brakło. Jakby stąd był, pasuje idealnie. Tak jak Wam mówię, używam tego silikonu troszeczkę, żeby ułatwić sobie montaż. Tutaj jest bez znaczenia, jak on jest założony. To jest tylko przewód powrotny. No tutaj niestety nie wspomożemy się ciągnięciem go z drugiej strony po prostu, ale jak widzicie, ja to dzięki temu tylko smaruję palcami i instaluję. Zbiornik gotowy. To tyle w dzisiejszym odcinku, także przykręciliśmy łącznik, wiecie jakim momentem, wiecie, że na klej, tutaj wymiana przewodów, wymiana filtra. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się. Hej!